Come and get it.
Cześć, jak zwykle zawsze przed odcinkiem będę próbował kanały i tym razem zgłosi się nas kolejny właśnie nasz widz, jest to Pan Słonecznik. Widać, że nagrywa właśnie takie filmy z Brawl Stars, ogólnie ma ikonkę Brawl Stars, to jest nawet spoko. No ma 107 subów, to naprawdę nie aż tak mało, no dużo nawet ma subów. I tutaj możemy spróbować jego filmy, widać, że nagrywa jakieś takie z mieczy z Brawl Stars, czy takie widać, że odcinki po prostu z Brawla nagrywa, to też spoko. No naprawdę bardzo fajny kanał, mi się to podoba, te miniaturki też są spoko. No i co by tu mówić, spoko kanał, zachęcam, by go już zasubskrybować. A teraz ocenka, ja mu powiem, że daję, no tak daję mu 9, no 9 na 10, gdybym miał troszeczkę więcej, to bym mu aż dał 10, ale 9 na 10, jeżeli ty byś chciał być ogólnie przed odcinkiem, wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał FranQ i po prostu napiszesz w komentarzu, chciałbym, żebyś był promowany, ja przypnę serduszko, no i będziesz na odcinku, a więc widzimy się już w odcinku. Siemano, z tej strony FranQ, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam taką informację, że tak powiem. Będzie to taka informacja, że za godzinę tuż po tym materiale odbędzie się live na kanale FranQ Live. Ogólnie po prostu nie mogę niestety wrzucać na mój kanał FranQ po prostu żadnych live'ów, z tego po prostu powodu, bo mam jakiś problem, ale ogólnie chciałam nagrywać live na kanale moim FranQ, ale niestety nie mogę, nie wiadomo z jakich przyczyn, ale postanowiłem założyć kanał, na którym będą się pojawiać live'y. Będziecie mogli do niego sobie wejść tam, jak widzicie, po prostu na kanał FranQ, mój ogólnie gamingowy, czyli mój oficjalny. Tu macie coś takiego, jak dajcie suba, ogólnie ja na komputerze, a jak po prostu nie widzicie, to możecie po prostu kliknąć wejść w kanały na telefonie i tu już wyświetlają się. I jak możecie wejść w ten kanał FranQ Live. Ogólnie on na razie nie ma żadnych jeszcze live filmów, ani znaczy on nawet tylko live'y tam będą na nim. Nie ma jeszcze żadnych live'ów, dopiero dzisiaj się pojawi pierwszy live. Możecie też tam nawet na przykład zostawiać sobie donaty, bo to jest taki kanał, gdzie tylko będą live'y. No, znaczy nie musicie go w sumie aż subskrybować, tylko wystarczy, że możecie tam wbić i sobie oglądać nasze live'iki. Ogólnie dzisiaj będzie live z Hypixela z Dawrybem na tym właśnie kanale FranQ Live. No i zapraszam i wbijajcie. To tylko jest taki informacyjny po prostu odcinek, ale obiecuję wam, że dzisiaj na kanale FranQ też będzie inny odcinek, już taki z gierek, bo ja nie będę ogólnie dzisiaj, tylko nie będzie dzisiaj tego odcinka, tylko będą dwa. Ten właśnie ten teraz, no i jeszcze będzie właśnie może z Minecrafta, Brawl Stars na kanale FranQ. Nie, bo ja nie chcę, żeby był dzisiaj jeden odcinek na FranQ, po prostu będą dwa, ten i właśnie kolejny. Ale polecam wam, za godzinę możecie wbijać na kanał FranQ Live, możecie tam zostawić jakiegoś donajcika, jakbyście chcieli ogólnie. No i co by tu mówić, no okej, no to chyba trzymajcie się. Cześć!